Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Automatyczna skrzynia biegów w samochodzie służy do przenoszenia mocy silnika na koła. Ustawia ona dokładnie taki bieg, który najlepiej odpowiada aktualnej prędkości samochodu. Automatyczna skrzynia biegów pozwala kierowcy uniknąć konieczności ręcznej zmiany prędkości. Komputer samochodu, za pomocą czujników, określa, w którym momencie konieczna jest zmiana prędkości i wysyła sygnał elektronicznie, aby włączyć lub wyłączyć bieg. Główne elementy automatycznej skrzyni biegów. Mechanizm automatycznej skrzyni biegów w samochodzie to system dźwigni i kół zębatych, które przenoszą moc na koła napędowe, umożliwiając najbardziej wydajną pracę silnika. Skrzynia biegów jest zamontowana w aluminiowej obudowie zwanej skrzynią korbową. Znajdują się w niej główne podzespoły automatycznej skrzyni biegów, konwerter momentu obrotowego, który działa jak sprzęgło, ale nie wymaga od kierowcy jego bezpośredniej obsługi. Przekładnia planetarna, która zmienia przełożenie podczas zmiany biegów. Tylny, przedni pasek cierny, pasek hamulcowy, bezpośrednio realizujący zmianę biegów. Urządzenie sterujące. Jak działa przemiennik momentu obrotowego? Przemiennik momentu obrotowego składa się z następujących głównych elementów: pompa lub koło pompy, koło turbiny, płytka blokująca, stojan, sprzęgło jednokierunkowe. Aby zrozumieć, jak działa automatyczna skrzynia biegów, należy ogólnie przedstawić jej strukturę. Pompa jest mechanicznie połączona z silnikiem. Koło turbiny jest połączone z wałem skrzyni biegów za pomocą wielowypustów. Gdy koło pompy obraca się przy pracującym silniku, powstaje przepływ oleju, który obraca koło turbiny przemiennika momentu obrotowego. W tym przypadku przemiennik momentu obrotowego działa jak konwencjonalne sprzęgło hydrauliczne, za pomocą płynu przenosząc jedynie moment obrotowy z silnika na wał automatycznej skrzyni biegów. Wraz ze wzrostem prędkości obrotowej silnika nie następuje znaczący wzrost momentu obrotowego. Aby przekształcić moment obrotowy, obwód automatycznej skrzyni biegów zawiera stojan. Zasada działania polega na tym, że przekierowuje on przepływ oleju z powrotem do wirnika pompy, powodując jego szybsze obracanie się.
co zwiększa moment obrotowy. Im niższa prędkość obrotowa koła turbiny w stosunku do pompy, tym więcej energii szczątkowej jest przekazywane przez stojan za pośrednictwem zawracanego oleju do pompy. W konsekwencji wzrasta moment obrotowy. Podstawowe działanie turbiny i pompy automatycznej skrzyni biegów. Turbina zawsze obraca się wolniej niż pompa. Maksymalny stosunek prędkości pompy do turbiny jest osiągany, gdy pojazd jest nieruchomy i zmniejsza się wraz ze wzrostem prędkości pojazdu. Stojan jest połączony z przemiennikiem momentu obrotowego za pośrednictwem sprzęgła jednokierunkowego, które może obracać się tylko w jednym kierunku. Łopatki turbiny i stojana mają specjalny kształt, który przekierowuje przepływ oleju na tylną stronę łopatek stojana. Powoduje to zablokowanie stojana, który pozostając w bezruchu przekazuje największą energię oleju do wlotu pompy. Ten tryb pracy przemiennika momentu obrotowego zapewnia maksymalne przeniesienie momentu obrotowego. Moment obrotowy wzrasta prawie trzykrotnie, gdy pojazd jest uruchamiany z postoju. Gdy pojazd przyspiesza, turbina ślizga się coraz mniej w stosunku do pompy, aż koło stojana zostanie podniesione przez przepływ oleju, zaczynając obracać się w kierunku swobodnego biegu sprzęgła jednokierunkowego. Jednostka zaczyna wtedy działać jak konwencjonalne sprzęgło hydrokinetyczne, nie zwiększając momentu obrotowego. W tym trybie sprawność przemiennika momentu obrotowego nie przekracza 85%. Temu trybowi pracy towarzyszy nadmierne wytwarzanie ciepła i zwiększone zużycie paliwa. Przeznaczenie płytki blokującej. Wada ta jest eliminowana za pomocą specjalnego urządzenia, płytki blokującej. Pomimo mechanicznego połączenia z turbiną, jest ona zaprojektowana tak, aby można ją było przesuwać w lewo i w prawo. Urządzenie to jest aktywowane, gdy pojazd osiąga dużą prędkość. Na polecenie urządzenia sterującego przepływ oleju jest zmieniany tak, aby dociskał płytkę blokującą do obudowy przemiennika momentu obrotowego po prawej stronie. W ten sposób turbina i pompa komunikują się ze sobą mechanicznie. Specjalna warstwa cierna jest nakładana na wnętrze obudowy przemiennika momentu obrotowego w celu zwiększenia przyczepności. W ten sposób silnik jest połączony z wałem wyjściowym automatycznej skrzyni biegów. Oczywiście blokada ta jest natychmiast dezaktywowana, nawet gdy pojazd jest lekko hamowany. Powyżej opisano tylko jedną metodę blokowania przemiennika momentu obrotowego. Jednak każda inna metoda ma ten sam cel: zapobieganie poślizgowi turbiny względem koła pompy. Zazwyczaj opisany sposób działania określany jest w różnych źródłach jako lock-up. Działanie konwertera momentu obrotowego będzie łatwiejsze do zrozumienia, jeśli zamiast turbiny i pompy wyobrazimy sobie dwa proste wentylatory, z których jeden jest zasilany z sieci, a drugi obraca się dzięki przepływowi powietrza wytwarzanemu przez pierwszy wentylator. Tyle tylko, że zamiast powietrza mamy tu olej, a łopatki pierwszego wentylatora, pompy w przypadku automatycznej skrzyni biegów, napędzane są nie energią elektryczną, a mechanicznym połączeniem z wałem silnika samochodu. Seria planetarna. Konwerter momentu obrotowego może zwiększyć moment obrotowy, ale tylko do pewnego limitu. Automatyczne skrzynie biegów są zaprojektowane z przekładniami planetarnymi, aby zwiększyć moment obrotowy, NP, podczas jazdy pod górę lub na biegu wstecznym. Przekładnia planetarna zapewnia również płynną zmianę biegów podczas jazdy bez utraty mocy silnika. Pozwala to na zmianę biegów bez wstrząsów występujących w konwencjonalnych skrzyniach biegów. Przekładnia planetarna składa się z następujących elementów: koło słoneczne, satelity, epicykl, sterownik. Seria planetarna jest nazywana serią planetarną, ponieważ koła cierne, obracające się jednocześnie wokół swoich osi i poruszające się z tymi osiami, bardzo przypominają planety Układu Słonecznego. Ich wzajemne położenie określa, który bieg jest włączony w danym momencie. Jak zmienia się biegi w automatycznej skrzyni biegów? Zmiana biegów lub przełożeń w przekładni planetarnej odbywa się poprzez blokowanie i odblokowywanie elementów planetarnych za pomocą pasków hamulcowych i tarcia. W układzie hydraulicznym automatycznej skrzyni biegów samochodu zmiana biegów odbywa się bezpośrednio za pomocą zaworu. Trzybiegowa skrzynia biegów ma dwa takie zawory, z których jeden wykonuje zmianę z pierwszego biegu na drugi, a drugi z drugiego na trzeci. Czterobiegowa skrzynia biegów ma trzy zawory. Inne rodzaje automatycznych skrzyń biegów. Oprócz rozważanej hydraulicznej skrzyni biegów, obecnie szeroko rozpowszechnione są inne rodzaje automatycznych skrzyń biegów. Automatyczna skrzynia biegów wariator. W tym typie skrzyni biegów nie ma stałego przełożenia dla biegów. Dlatego taka automatyczna skrzynia biegów nazywana jest bezstopniową. Zasada działania polega na tym, że w przeciwieństwie do innych automatów, efektywniej wykorzystuje moc silnika. W konsekwencji samochody wyposażone w ten typ skrzyni biegów są bardziej ekonomiczne i komfortowe. Zrobotyzowana skrzynia biegów. Automatyczną taką skrzynię można nazwać warunkowo, ponieważ w rzeczywistości jest to zwykła mechanika, w której funkcja pedału sprzęgła jest przypisana do bloku elektronicznego. Samochody z takimi skrzyniami są również dość ekonomiczne, ale mniej wygodne, ponieważ często zmianie biegów w trybie automatycznym towarzyszą szarpnięcia. Tak więc, oprócz najpopularniejszej hydraulicznej automatycznej skrzyni biegów, istnieje kilka innych typów skrzyń automatycznych, różniących się konstrukcją. Różnią się one ceną, oszczędnością, komfortem jazdy. Wspólną cechą jest to, że kierowca jest zwolniony z konieczności samodzielnego wybierania i zmiany biegów.